Także lecimy dalej.
Storyblocks Audio. Storyblocks Audio. Storyblocks Audio.
Ponad 110 km, nie wiadomo gdzie jesteśmy, jakiś Dobrodzień Wielki chyba był. Jeść nam się chce, nie ma żadnej knajpy po drodze, dramat. 118 km.
Pauza.
Pauza.
O, maszyna zgrzana.
No, 118 km, głodni jak cholera. A tu nic, jedziemy takimi wiochami, że nie ma nic, żadnej knajpy, żadnej restauracji, żadnych frytek, żabki, niczego, po prostu niczego. Także okaże się, że zjemy pierwszy posiłek we Wrocławiu.
Storyblocks Audio.
132 km. Jak widać knajpek od zatrzęsienia. I co ciekawe,
To przesady, nie?
ostatnią stację benzynową widzieliśmy na 70 km. Czyli jakieś 60 km temu.
Storyblocks Audio.
Rowerówka, kierunek Brzeg. Prawie 140 na Wajzlu. No, grzeje niemiłosiernie. Mamy wielką nadzieję, że w Brzegu znajdziemy coś do jedzenia. Tak, przystanek w Wodopoju.
W końcu.
Jedzenia dalej nie ma, ponad 140 przejechanych, żadnej restauracji, żadnego
150 już, 2 km jest 150.
O kurczę. Czyli kiepsko. Ale teraz grzeje. I to jeszcze jak. 155 km.
Czuć.
Czuć w nóżkach. Tak, czuć, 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 czuć i to każdy czuje. A teraz wjeżdżamy na prawdziwą patelnię po prostu.
Prawdziwa Klara.
Prawdziwa patelnia.
32 w słońcu.
No.
Coś niesamowitego. Ja już mam całe jaja spocone, nie?
Nie wygląda to dobrze.
Średnio. Wręcz kurde średnio.
170 km chyba gdzieś. I udało nam się znaleźć trochę cienia. Marcin w formie olimpijskiej. Miłoszyce 178 km.